No dzisiaj, proszę Państwa, to mamy przepiękną wystawę. Jak Państwo widzą, sztuka polska wobec Holokaustu. Tylko że ten Komorowski coś nie może przybyć, proszę Państwa. Stoi Żyd, Rydygier, proszę Państwa, przy wejściu. I ta siwa w okularach obca, bo przecież to nie jest ani Maria Kopczyńska, ani kto. Nie chciała go wpuścić. I ten Rydygier stoi i się gapi. Już chciał teraz nazwisko fałszywe podać, oszust. No ale te dziewczyny młode też go nie chciały wpuścić. No zobaczymy dalej, proszę Państwa, co się tutaj będzie działo. No to 17 program to co dzisiaj mamy. Także dzień jak co dzień, proszę Państwa, u Żydów. Czy oni nie pamiętają, że tu była wojna? Może te drzwi sfotografujemy. No już schodzą, weszli i schodzą.
Wystawa na festiwalu. Dzień dobry. A pan czasem do Lubelskiego Zawsze. A to proszę bardzo.
Witam Państwa, który był pierwszym na świecie ośrodkiem dokumentującym zbrodnie niemieckie na Żydach. Zebraliśmy u siebie 7 milionów dokumentów, dzienniki, relacje, zdjęcia, dzieła artystyczne. I to jest zgromadzone w tym instytucie i starannie przygotowane i starannie datowane.
Ladies and gentlemen, welcome, and especially the President and First Lady of Poland, to what I believe is the inauguration of the commemoration ceremonies of the second anniversary of the Warsaw Ghetto Uprising at the Jewish Historical Institute, which was established in December 1944, shortly after the war.
Zawiozłem Monika Kowalowa.
They have managed to assemble 7 million documents, photographs, hearing records, and so forth, which we are storing, archiving, analyzing.
Budynek z czerwonej cegły z dwoma piętrami kawałek fasady. Południowa ściana szczytowa jest otychowana. Nosi ślady remontowych robót z czasów wojennych.
Witam przedstawicieli Kancelarii Prezydenta bardzo serdecznie.
Na osnowie napis zachwala szeroki budynek architektoniczny.
Witam ministra kultury i dziedzictwa narodowego, pana Bogdana Zdrojewskiego, którego jesteśmy pod
Zagrywka przy zachodniej przez ścianę kaplicy pochodzi prawdopodobnie była nawet 1 pamiętającej chyba jeszcze czasy
I od razu dziękuję panu ministrowi za opiekę i
No wystawa jest
Przepraszam,
za możliwość wystawy.
piękna, proszę Państwa, widziałam, ale połowy ludzi to nie wpuścili, proszę Państwa.
Oraz witam bardzo serdecznie przedstawicieli placówek dyplomatycznych, przede wszystkim ambasadora Izraela, ambasadora Austrii, ambasadora Francji,
Dlaczego? Dlatego, że no Rydygier za gruby, ale Komorowski taki sam brzuch ma.
Ja
ambasadora Grecji, ambasadora Litwy, ambasadora
wiedziałem
Nie, nie, no to tak każdy może wejść, tylko że w jakimś tam momencie wszyscy nie mogą.
Chorwacji, ambasadora Szwajcarii, ambasadora Australii oraz witam przedstawicieli placówek dyplomatycznych Stanów Zjednoczonych.
Nigdy nie
Francji, Niemiec, Białorusi. Witam również, chciałbym podkreślić, naczelnego rabina Polski, rabina Michaela Shapira. Witam honorowego konsula Polski w Los Angeles Teda Lauer oraz przede wszystkim witam organizatorów jeszcze dzisiejszej wystawy i dziękując im serdecznie za to, że
Żydzi to chcieli, proszę Państwa, żeby gościnę im wszyscy inni udzielali, ale oni sami to nie umieją poszerzyć tego instytutu tak, żeby no po prostu wszyscy mogli być, ale poza tym albo na zaproszenia ścisłe.
zaaranżował, skomponował całą tą wystawę i oczywiście I ta wystawa,
Po co to wpuszczać i męczyć ludzi?
polską sztukę wrocławską w ten sposób chcemy pokazać, jak kultura polska wchłania i wchłaniała to największe wydarzenie, najstraszniejsze wydarzenie w skali świata.
Oni by chcieli. Oni jak wyszli z tego Egiptu, proszę Państwa, to chcieli z powrotem tam wrócić, bo mieli w Egipcie w niewoli, w domu niewoli czosnek i cebulę i tam było dla nich dobrze. A na pustyni to był Mojżesz i ich tam pouczał. Po co ktoś ma pouczać w imieniu Jehowy, skoro oni sobie krowę ze złota zrobią i będą się jej kłaniać, tej krowie?
W sensie w historii Polski, bez wzięcia pod uwagę tego doświadczenia.
Czyli, proszę Państwa, no takie... Jezus to ładnie powiedział, co chcecie, żeby ludzie wam czynili, to i wy im czyńcie. To jest proste. No i proszę się doczytać.
The organizers of this exhibition, position
Taka siwa baba w okularach.
Intensive
Każda generacja polskich artystów w inny sposób podejmuje ten temat. Pierwsze pokolenie podejmuje w sposób o wiele bardziej werystyczny, dosłowny. Następne pokolenie szuka jakichś form o wiele bardziej zapośrednionych.
The President President of
<clears throat>
The undepictable, the silence that we cannot see.
I słusznie Wiesz, wjechali do świata, zobaczył obrazy Wącha.
Every generation of Polish artists has sorted their expressions in separate ways.
Zobaczą niedawno
Generation literal the next generation
Że najpierw zapraszają, a potem co robią?
Ostatni
No.
powstania w getcie, ten, który ocalił
To przecież u Żydów jesteśmy, słuchaj.
Marka Edelmana z powstania warszawskiego.
Także reklamuj, reklamuj swój kraj. Piękna wystawa, ta jest piękna.
Który obchodził 90. rocznicę.
Proszę Państwa, no gdzie jest Polska? No gdzie jest Polska?
Dziękuję bardzo za...
Państwo zobaczą. No, witamy, brawa w Warszawie. Że jesteśmy w Warszawie.
Jeszcze jedno słowo, myślę, że jedno mianowicie sekretarzem Panu Piotrowi Szulowskiemu.
Katolickiej. Żydzi tu zawsze byli, są i wracają. No ich tam prześladowali w czasie wojny, proszę Państwa. Ale czy oni nie pamiętają?
I also want to recognize and welcome two additional guests, Kazik Sroka, advisor, Glass Warsaw,
Mówię, że najlepiej, proszę Państwa, w Anglo-Ameryce Białystok, jak ten kabaret Anny Romanowicz podaje, że
saved the lives of many people
na kanwie czterech rodzin żydowskich,
Samuel Willenberg,
Rywki i Icka i innych, proszę Państwa, oni wzięli, przepędzili tych Żydów z Anglo-Ameryki Białystok. Wiecie Państwo gdzie?
1944, I beg your pardon.
Aż do Łodzi. Tutaj pokazujemy Polsko-Łódź.
And I'd also like to thank Mr. Szachowski from the President's Chancellery and his office exhibition.
Proszę Państwa, Polsko-Łódź. Ajaj, gwałt!
Także jeszcze raz witam parę prezydencką, witam pana prezydenta i
Zwiedziłam świat wszerz, w poprzek, wzdłuż, a w świecie zdobyłam swój szmal i w oczach mych tylko jest Łódź. Racuszki, racuszki, ryż, na życie w Łodzi był spryt, lecz kiedy kazali uciekać, nie było na co już czekać. Ajajajajaj, gwałt! Zwiedziłam świat wszerz, w poprzek wzdłuż, a w świecie zdobyłam swój szmal i w oczach mych tylko jest Łódź. Miasto Białystok, miłości moja, tutaj korzenie swe założyłam. Ty dojrzewałeś ze mną z latami.
Ladies and gentlemen, I welcome yet another opportunity to recall these dramatic events and carrying a message to all of us.
I tu daninę swą założyłam. Tralala, tralala, Polak sobie radę da.
Allow me thus jointly to say that the spirit of struggle and resistance Something that brings our communities together, the Polish history.
Tralala, tralala, Polak sobie radę da. Gdy zdobywałam ościenne kraje, zahandlowałam, rzecz oczywiście.
Bo przecież dowodem na to jest i obecność obu par, Kaźmika Kaźmika, Kaźmika Rajzera, żołnierzy i walczących bojowników żydowskich, żołnierzy polskiej podziemnej Armii Krajowej walczących pod
Dzisiaj nie muszę, rząd mi dopłaca, zapłata moja przecież jest czysta. Tralala, tralala, Polak sobie radę da, tralala, tralala, Polak sobie radę da, tralala, tralala, Polak sobie radę da, tralala, tralala, Polak sobie radę da.
As testified today by the presence here of heroines of both the Warsaw Ghetto Uprising, specifically Mr. Kazik Rajzer, and heroines of the Warsaw Uprising.
Proszę Państwa, tutaj jest bardzo uczony człowiek w Instytucie Żydowskim u Żydów, który powiedział, że najpierw zapraszają, a potem nie wpuszczają do samego środka, proszę Państwa.
Jest także ta wystawa.
This exhibition of painting is another element that indicates the common experience, the shared past.
On jest takie na te kudły wielkie, wygląda jak Rumcajs. Gorzej jak ten Bińczycki, co były te dnie i noce, proszę Państwa,
Malarstwa polskiego zainspirowanego dramatem żydowskim.
który grał Bogumiła, proszę Państwa.
This exhibition of Polish painting inspired by the drama of the Holocaust perfectly.
Noce i dnie. Także, proszę Państwa, zapraszamy Państwa do Anglo-Ameryki Białystok. Teraz mieliśmy, proszę Państwa, w Podlaskiej Filharmonii.
Jak można mówić o sztukach pięknych
No teraz, rok temu w lecie,
w odniesieniu do dramatu zbrodni?
mieliśmy, proszę Państwa, taki program Melchiory, wręczenie nagród. No i wystąpił taki zespół klezmerski, być może gdzieś tam spod Białegostoku, bo albo i z Białegostoku, z tym, że w Białymstoku to ja nie znam Żydów.
I was thinking about how to speak about the way the fine arts can contribute and enhance our experience, our thinking of the Holocaust, and how the fine arts can be used to express this atrocity.
Ani znam, ani nie znam. Nie ma znajomych moich, nie ma nieznajomych, proszę Państwa. Czyli, że ich przepędzili do Łodzi.
Wydaje mi się, że bardziej adekwatnym byłoby określenie
Proszę pisać do Anny Romanowicz, ona się urodziła w Sokółce.
nie tylko
Proszę się dowiadywać, co więcej ona na temat Żydów napisała. No, to znaczy, no, w Białymstoku nie ma Żydów, proszę Państwa. Nie ma, ja nie znam. Tu w Warszawie, proszę Państwa, to i pośród świadków Jehowy na Bródnie znam Nowackich, Szymańskich,
Po to, aby
And I think that in this case we should speak rather of the good arts, not just of the fine arts.
Izetylię na Odyńca. O Jezu, no pewno tych Żydów, nawet o niektórych nie wiem, że są Żydami, co mnie to wcale nie przeszkadzało, że byli świętymi świadkami Bożymi, proszę Państwa.
That is to say, arts that can help us experience and experience and see a new
Mnie to nie interesowało za bardzo, bo Żydzi cieleśni u Boga Jehowy nie mają znaczenia żadnego. Tylko Izraelitów duchowych, których jest 144 tysiące i to przecież Jezus Chrystus jest dla nich małżonką, a oni oblubienicą dla Jezusa Chrystusa i oni są powołani do nieba, będą stanowili rząd poprzez 1000 lat, to będzie okres milenium, a potem będzie wieczność cała tutaj na ziemi, proszę Państwa.
Thank the Jewish Historical Institute for mounting this exhibition and showing a perspective whereby art can make this world a better place.
Przecież nie w kosmosie. Także, proszę Państwa, ta lampka, jak się zapali, to
Chciałem jednocześnie bardzo serdecznie podziękować Żydowskiemu Historycznego za umożliwienie ulokowania wystawy archiwum Węglowa w Muzeum Historii Żydów Polskich, którego budynek został już oddany, a który czeka na swoją wystawę pokazującą niezwykłość i dramat, ale także i piękno Muzeum Polskiego.
O, Lwów. A gdzie jest Lasota, nasza Litwinka, proszę Państwa? Gdzie jest Lasota? Na Wilnie jest, proszę Państwa.
I would also like to thank the Jewish Historical Institute for allowing the newly completed Museum of the History of Polish Jews to have a window look archive the Museum of Zoe in opening, where it will be showing the intertwined fates of the Polish Jewish people.
Litwa, o, Litwa. Litwo, ojczyzna moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile ciebie cenić trzeba. Ten tylko się dowie, kto ciebie stracił. Proszę Państwa, i tam jest główne miasto na tej Litwie.
Chcę podziękować za to w sposób szczególny w tym miejscu, w tym budynku, gdzie przecież w znacznej mierze prace nad tym zaowocowały w okresie dramatu getta warszawskiego, powstanie tego niezwykłego dokumentu właśnie w Galerii Wystawy.
O, tam, pod samym sufitem. Także proszę oglądać. O, Wilno.
And it is especially pertinent for me to do so as the Jewish Historical Institute played a very important role in preserving and
I chciałem dodać to, co powiedział pan prezydent, mianowicie, że w tym budynku, dokładnie w tym budynku architektonicznie powstawało w 1941 w 1942 roku i teraz znajduje się w tym budynku i Żydowski Instytut Historyczny czuje obowiązek pracy nad tym archiwum, wydając kolejne tomy.
To jest. To jest.
Przywitać także panią Wandę Nowicką, wicemarszałka Sejmu. Chcę podziękować panu dyrektorowi Pawłowi Śpiewakowi za zrealizowanie wraz z zespołem i kuratorami tej wystawy w niezwykle krótkim czasie. A skala tej wystawy, jak państwo zobaczą, jest nadzwyczajna. I chcę podziękować także wszystkim tym, którzy organizują te obchody w tym roku, bo są one dla nas szczególnie ważne i mam nadzieję, że także otwarcie tej części.
Oznajmiam się, że Teresa Śmiechowska prowadzi pana prezydenta i małżonkę po naszej wystawie i innych zaproszonych gości. Bardzo serdecznie zapraszam. Katalog będzie gotowy, dostępny dla wszystkich. Myślę, że od poniedziałku. Bardzo przepraszam, trochę jeszcze raz. Dziękuję bardzo.
I teraz ten dom wyremontuje.
Oto stopy tych, którzy zwiastują dobrą nowinę. Państwo zobaczą.
Nie, budynek chcą wydzierżawić, mamy 10 lat. Dla nas byłoby najkorzystniejsze, gdyby go wyburzono. Bo my tu jesteśmy sąsiadami przez ścianę i wie pan, ten kościół najbardziej w siebie.
Także mamy tutaj, proszę Państwa, miejscowość Lwów.
I proszę Państwa, oni się uparli na tego Rumcajsa. No specjalnie tu podejrzewam, <laughs> proszę Państwa. No ale i młode małżeństwo, jest 15 osób. No nie chcieli wpuścić. Proszę Państwa, tacy są gościnni Żydzi. Także bardzo różnie jest u tych Żydów, proszę Państwa. No 5, 6, 7 osób, proszę Państwa, to chyba to nie jest dużo. Gdyby było więcej. Pewna zakonnica to powiedziała nawet na świadków Jehowy, że o, co wy tam mówicie, 144 tysiące, przecież ten Jehowa Bóg to w niebie ma więcej miejsca, jak tylko 144 tysiące. Jest taką wielką miłością, no ale nie bezwzględną miłością, Bóg ma swoje plany. Zakonnica katolicka. Jeszcze tu potrzebna była. Także proszę Państwa, no jesteśmy w Żydowskim Instytucie, jest po prostu śmiesznie. Jest tak śmiesznie, że Dawidka już tam nie powoływałam, nie dzwoniłam do niego, chyba że jak się domyśli, to sobie sam wejdzie, ale jak on jest głupiutki, to... Bo tu się boją, no, tego, proszę Państwa, wertowania po torebkach. Proszę Państwa, można mieć też nóż, ale to przecież zależy jaki i do jakiego celu, no. Także proszę Państwa, wszystkiego nie przejrzeli, ale to przecież jak człowiek ma złe zamiary, to wtedy tak, ale jak... No przecież człowiek z czymś chodzi, musi mieć do otwierania butelki, do otwierania konserw, nie zawsze, ale czasem, czasem. Nawet długopis czasem to części metalowe zawiera i one tu dzwoniły. Idziemy do socjologii. Proszę Państwa, tu jest taka maszyna, pewnie jakaś praska. Proszę Państwa, do robienia macy, socjologia podpowie. Żelazo siemiatycze, XX wiek. Także proszę Państwa, no taki metal to jest coś okropnego. Kamera jaka fajna, Państwa zobaczą. To socjologia stoi przy tej maszynie do robienia macy. Fajnie. Pan Wojtek nasz idzie, niewidomy, muszą go prowadzić przecież.
Może pan by chciał usiąść na chwilę?
Chce pan, nie chce pan się.
Nie, gdzie ty
No ale słuchaj, to oni go gdzieś wywieźli.
Pewnie go gdzieś go wywieźli już za drzwiami pewnie. Się patrzyłam, tyle tej policji tu stoi. Na zewnątrz.
Ale słuchaj, ja nie rozumiem, przecież ludzie piją wino. Jeżeli sprawdzali, nikt nie ma noża, to czego ten Komorowski się boi?
Nie wiem, no.
Słuchaj, oni może za ten, ja nie wiem, ja to nic w bajki nie wierzę, o tym Smoleńsku wiesz, ale to można sobie narobić, wiesz, przeciwników jak tego.
No.
No nie lubią Komorowskiego wiecznie. Mnie to jest obojętne. Ja jestem Jehowa i ja wszystkich kocham. Dobre?
Nie wiem, białego spróbuję.
Białe, białe. Proszę Państwa, zapraszamy do wina.
Miejscowość pojawiająca się w filmie Szlak Robera.
Proszę Państwa, maszyna do robienia, jeszcze raz Państwo się przyjrzą, bo to do robienia macy. To nie jest jakaś drukarska, tylko do robienia macy. Do robienia macy, maszyna do robienia macy. Idziemy do... No jakaś tu jest. Cześć, Anitka.
Zdjęcia.
Czy wygrałaś pierwsze miejsce, czy drugie?
Nie, mamy grać kolejkę przed Orlenem.
Tak?
Kolejkę przed Orlenem. Nie chcieli osób, które łagodnie wyglądają, więc pani powiedziała bardzo sympatycznie. Pierwszy raz jechałam rowerem.
Tak?
No, rozpoczęłam sezon. Dlatego trochę później.
Poczekaj.
Nie ma nic do przegryzienia, nic.
No nie ma.
Takie dobre wino.
Dziadostwo.
Wino pyszne, ale chociaż paluszki, chociaż orzechy.
A jak ty z castingu jesteś, masz pusty żołądek i zaraz możesz trupem paść po jednym.
No, pije się. Zaraz wystawię, zaraz wystawię. Ta wystawa jest wyżej?
Tak.
Muszę iść.
Zaraz idziemy.
Zaczynamy od wina. Ja chyba muszę wodą wybrać.
Chodź, idziemy. Jak?
Nie idzie mi samo wino nigdy.
Nie idzie, no samo wino to nie da rady. Pijactwo.
Co tu się tak świeci? Jeden punkcik się świeci.
To się zapala, tak.
Ale jaki punkcik się świeci? Na biało
Ach. To jest cały czas...
Wiśne. Wiśnie.
No. Widzisz, mnie to tak interesuje.
No ale widzisz, ale ty się popatrz, ile nam obcięli. Prawie ile?
Ojej.
1/3 Polski. Odzyskaliśmy tamten kawałeczek. Niewspółmierny.
No.
Niewspółmierny. Tu widać proporcje, nie?
Before the Holocaust, czyli przed Holokaustem.
To, co wyświetlone. Nie widziałam, tak blisko leży. Patrz, Lwów blisko i Grodno blisko.
No.
We Lwowie stanęłam dwoma nogami, bo jechaliśmy tędy.
Że Lwów. O Jezus.
Chodź, Anitka, chodź.
Ale wpuszczą nas ministrów, tak?
No. Z winem nie można.
No zobaczymy. Może można. Teraz jest zawsze lepsze niż ten.
Chodź.
Całą sesję zdjęciową robię.
Patrz. Chodź tu, o. Patrz.
Fotograficzna.
No.
Ja muszę się kryć. No ale w końcu jak...
O Jezus.
To wszystko ta Piotrowska, ta Piotrowska.
O już.
Jak tam jest wyżej?
A chodź, idziemy. Chodź.
Nie mam siły. Ale jakie to fajne.
No.
Tak naprawdę to nie mam siły.
Jeszcze wino zachowała.
Wino jest bardzo dużo.
Dużo, ja widzę, przecież żartuję, nawet byliśmy na górze specjalnie.
Tego terrorysta puścili tu do środka?
Słuchaj, ty wiesz co ja mam w plecaku? Mam dwa noże.
No właśnie, no jak pan?
Ale że ja mam pełno tych...
Nie wpuścili stopę i tego Breżniewa. Nie wpuścili ich.
Nie, ja nie wiem.
Nie, nie ma, nie, na górze ich tam nie ma.
Nie ma.
Breżniewa i takiego nie było.
Nie było.
A stopa?
Wariacie, teraz to ja ci nie powiem, gdzie będzie Staszica coś jest.
Tak, dzisiaj? Po wieczorem?
Chodź, idziemy.
Zaraz, ale to dobra.
No. Napij się i do Staszica uciekamy. Po co ci ta stopa? Ta śmierdząca.
Nie, niepotrzebna, no pytam tylko. Czy pewnie nie puścili ich.
Nie, tu mogli wpuścić.
Ale co tam konferencja, jakiś lunch, czy tam co tam, koncert w Staszicu?
Nie wiem. Tam zawsze wiesz co jest stół.
Stół jest, a to dobrze.
A raz był koncert Marii jakiś tam i był stół taki na karbowanej tej.
A tam na górze nie ma stołu z jedzeniem? Nie, tylko tu kolorowo.
Nie ma. Komorowski gdzieś, wiesz, może ma.
No, może na zapleczu, w gabinecie jeszcze. Jeszcze jest na górze, bo stoją ochroniarze, stoją jeszcze. Widziałeś Komorowskiego? Tam chodził?
Niedawno się upłynnił, przecież oni go gdzieś wzięli na bok.
Wzięli go na dół.
Tu parę osób nie chcieli wpuścić, wiesz, no.
Ale co? Sobie
Proszę nie publikować nigdzie.
Nie tam.
Na prywatny użytek.
Aparat jest jak na taki mały świetny.
Pan się tak, czy pan...
Gdzieś widziałam.
Tak coś mi się.
Przypomina się, tak?
Taki pan ma charakterystyczny sposób mówienia.
Ta osoba się przypomina.
Mówienia, tak, tak, tak. Dobrze, dobrze pani mówi. Nawet...
Nie, nie, nie. Steczkowska miała taki program.
Elka Pierdzielka.
Programie telewizyjnym.
Nie.
Na YouTube. Zaraz, zaraz, poczekaj. Ja mam program na YouTube.
Co pan robi w życiu? Czym się pan zajmuje?
Matką.
Wszystkimi rzeczami. Tańczę, śpiewam.
Czy pan ze Steczkowską kiedykolwiek współpracował?
Gdzie?
Ze Steczkowską. Taką piosenkarką.
Nie lubię jej, ona słaba.
Nie?
No pani to ma trochę tego ciała, ale ona jest chuda mysz katolicka.
O, tak proszę mi nie mówić. Tylko delikatnie.
Nie, nie, nie. No jest ta nasza...
No Steczkowska to Steczkowska.
Ale Violettę Villas kto miał grać? Ta to za Szweda wyszła, zaraz nie pamiętam.
Wiem, ta blondynka.
To pani jest...
Nie, proszę mnie nie porównywać do niej.
Nie?
No, przepraszam.
Ale ona blondynka itp.
No ale jednak nie jestem taka jak ona.
A jaka? Ja nawet nie wiem.
Ja jestem wyjątkowa, jestem sobą. Proszę mnie w ogóle nie...
Dobrze, doceniam. Słuchaj, to co mówi, to jest super. Ja też tak lubię, wiesz, bo ludzie się podszywają,
Ale nie, bo to... A ja nie chcę się potrzebować, ja przede wszystkim nie chcę być taka jak ona.
Dobrze, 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 dobrze. Ja tylko żartuję, ja rozumiem.
Ale ja nie chcę być porównywana.
Ja w tym momencie, no.
Ja wiem, ale... To ja bardziej Angelina Jolie, mam usta jak Angelina Jolie.
No.
No.
Idziemy do Pałacu Staszica.
To było... Ja przejazdem, bo ja w Paryżu mieszkam.
Tak?
No.
A to nie, to tutaj tylko. Oni komoro...
Ale Warszawka to jest moje miasto.
Warszawka.
Tutaj żyje moje serce.
Ale Warszawka to jest taka nazwa, określenie takie...
Stolica. Nie, ja jestem w ogóle...
Stolica, pejoratywne, takie...
Ja tak żartuję sobie. A pan warszawiak, tak?
Tak.
Ale ja naprawdę lubię to miasto, bardzo mi się podoba.
I ludzie też lubią, bo muszą tu mieszkać.
Szczerze mówiąc, Paryż jest dla mnie, dla innych pewnie Paryż jest super, a dla mnie Paryż jest zwykły. Chociaż Paryż tam na co dzień jestem. Dla mnie właśnie Warszawa jest czymś nowym.
Naprawdę?
Znaczy no, jestem Polką, ale Warszawę tak nie bardzo dobrze znam.
Ale wychowała się, przepraszam, wezmę wino sobie. Już jestem! Ja mam na YouTube Elka Pierdzielka, popatrz na program.
A to i program na YouTubie.
Tylko że ja tam dużo nie mówię, ja tam tańczę, śpiewam.
To na piór przychodzimy, tak?
No, Wiesław jestem, Wiesław, no. Tutaj dużo osób nie puścili, potem się zlitowali, takie głupoty.
Ja weszłam od... Bo ja tu przyjazdem jestem.
O, no właśnie, ona mnie wpuściła, bo ona tutaj pracowała.
No.
Miłego wieczoru.
Miłego wieczoru. Chodź do Staszica, idiota, jest bankiet.
Ja wiem o tym coś, bo aktywiści mnie zaprosili.
Tak? Ale co tam jest? Promocja w końcu?
Nie, wernisaż.
O której?
Wernisaż. O 18 zaczyna się drugim wykładem pani tej dyrektor Muzeum w SGGW.
No widziałeś.
W sali lustrzanej. No.
Tak. Z wykładem w sali.
Wykład najpierw będzie, a później o 18, tak?
No.
No to pojedziemy, jest 18, wypijemy tutaj wino. Widzisz, ile wina jest? Pierwszy po jednym wypijaliśmy, później piję trzecie.
Wypijemy, tak.
Trzecie piję. No wiesz, tam będzie wykład, to coś godzinę wykład tego, nie?
No.
Ale miałeś rację, dobrze mówiłeś. I co, ta czarna się zna, mówiła, że się zna z programu jakiegoś?
Na samym.
Ta czerwona? Tamta?
Ona mieszka w Paryżu.
Żartujesz. Tak? Tak powiedziałaś.
A w dupie mam wszystko ponagrywa. Wiesz, jaki dobry telefon?
No, dobra, masz telefon.
Ale tak pięknie zbiera wszyściutkie literki.
Ściąga, wyraźnie, dokładnie. Bo ja wielu wybieram na go, proszę.